A teraz Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy?
Wracają! Blok Ekipa od 18 września o 22 w Comedy Central.
Halo kierowniku, pobudka!
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani. Witam Was na naszym superowym czaciku. Jest to czacik Comedy Central. Dokładnie tak, myślę, że na tym czaciku będzie co najmniej 100 osób. To i tak będzie rekord, jeżeli chodzi o tę stację. Witam ja, człowiek Warga, znany szerzej jako człowiek z dupy. Wiem, o przepraszam za ten kolokwializm, ale niestety ja używam czasami takich sformułowań. I jak wiadomo, chciałem Wam powiedzieć o jednej najważniejszej rzeczy w życiu. Liczą się tylko dwie rzeczy. Są to czaty i impreza na dwa baty. Wie coś o tym na pewno nasz gość, który do nas zawitał dzisiaj. To jest coś niesamowitego, co my tutaj robimy. Przełamujemy czwartą ścianę, niszczymy barierę, robimy to, czego nie zrobił Mark Zuckerberg, czego nie zrobił James Cameron, czego nie zrobiła nawet Cameron Diaz, chociaż nigdy nie miała takich zakusów, ale my to robimy. Otóż zaprosiliśmy dzisiaj gościa, który jest no, największym dzikiem na osiedlu, jest najprawilniejszym z prawilnych. Oto przed wami prosto z blok ekipy Cieślak!
Kurwa mać, no jaki cieślak, ej ziomeczku, no nie odpierdalaj tak, no!
Przepraszam, przepraszam, drobna pomyłka. Przepraszam, witamy oczywiście Spejsona. Z Cieślakiem to później będzie miał być.
A, no. Jestem w telewizorze już?
Tak, słuchaj.
Mamo! Mamo, weź komóry, nagraj to! Znaczy na czacie, na Facebooku!
Pamiętaj, że matka jest tylko jedna, Spejson. Czy mnie słyszałeś?
Słyszałem, tak? Matkę mam, ojca nie mam, znaczy już teraz to mam.
Dobra. No to bardzo dobrze. Słuchaj, nie wiem, czy ktoś ci o tym mówił, ale twoje usta wyglądają trochę jak taki chory odbyt.
Kolego.
Znaczy, to nie jest obraza, absolutnie.
Kolego, no.
To nie jest obraza, to jest wręcz, że tak powiem, nobilitacja. To jest, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, w końcu prowadzę program z dupy, prawda?
Odbyt w twoich ustach faktycznie wygląda dobrze.
Dokładnie tak w twoich ustach równie prezentuje się, no, niesamowicie pięknie. Słuchaj, zaprosiłem cię tutaj ze względu na to, że jesteś w tej chwili fantastycznym youtuberem i robisz coś, czego nie potrafi zrobić nawet Jessica Mercedes, czy też Mafashion. Nie potrafi tak dojść do widza, jak ty dochodzisz. Powiedz mi, w jaki sposób tak dobrze dochodzisz do widza?
Znaczy, jeżeli chodzi o Mercedes, to ja bardziej się skłaniam tu ku szerszeniowi, bo to jednak polski samochód i najlepszy, a początku pytania, znaczy końca to jeszcze nie zdążyłem, nie zapamiętałem.
Rozumiem, skoncentrowałeś się na tym samochodzie, prawda? Znaczy, ja wiem, że w życiu każdego prawilnego człowieka to najpierw jest Tico, wiadomo, że Tico, potem jest Seicento, czy tam Cinquecento, a na końcu oczywiście jest nieśmiertelny Golf. Jak jest z tobą?
Znaczy ja zacząłem od kaszlaka, no niestety tata mi spadł na niego, no i teraz się rozbił, już się nie dało wyklepać, no to Wojtas normalnie podwozi tam wszędzie, gdzie potrzeba.
No ale...
A w ogóle no to ja piję, to jak nie jestem na cyklu, to wtedy i tak nie mogę kierować.
No możesz, nie możesz, wiesz, no różnie bywa z przepisami, jeżeli chodzi o jeżdżenie na Grochowie.
Muka! <laughs> O kurwa, muka!
Jezu, jak się wystraszyłem. Jezus Maria.
<laughs> Pierwszy raz widzę, bo co mówię, bo tak to nagrywam, a później oglądam.
No. A to nie masz podglądu z kamerki?
Muka! Nie. <laughs>
A, że taka niespodzianka, że potem sprawdzasz, o kurczę, ale ja fajnie wypadłem, tak?
Ale jaja, znaczy najczęściej to średnio wypadam, ale teraz muka!
O Jezus Maria, <laughs> jakbyś wychodził prawie z tego telewizora. <laughs> Niesamowite.
Zajebiste.
Słuchaj, powiedz mi, czy nie odczuwasz środowiskowej presji? Czy nie śmieją się z ciebie na Grochowie, że właśnie nagrywasz jak no, taka szafiarko-blogerka?
To znaczy tak, no na Grochowie to tylko Solaris tam coś tam ogląda i nagrywa to ona. Ziomeczki to tak nie ogarniają internetów, bo oni bardziej to wolą na ławeczce siedzieć. Także, ale korzystając z okazji chciałem powiedzieć, że vlog Solaris się, a mój nie.
A Solaris, a sama Solaris ssie czy nie?
No się.
No to dobrze, że przynajmniej w czymś się zgadzamy. Powiedz mi, a propos tego, że mówisz o ziomkach, którzy siedzą na ławeczkach, wiadomo, że każdy no, prawilniak powinien dobrze siedzieć, ale też powinien dobrze chodzić. A gdzie się najlepiej chodzi? Na Marszu Niepodległości. Czy wybierasz się w tym roku?
Owszem, owszem, wybieram. Już mamy przygotowane no gadżety na marsz, tak jak co roku, tam pałki, kije, specjalne rękawiczki, bo kostkę gołą ręką to jednak ciężko się wyjmuje.
No.
Ja mam takie teraz z palcami założę, żebym kostkę mógł wyciągać normalnie, no i będzie jak co z roku.
No wiesz, ale to z tą kostką to jest tak, że zwykle ci, którzy tę kostkę wyrywają, to zwykle są ci, którzy tę kostkę ustawiali wcześniej, więc skoro sam układał, to sam może to rozpierdolić, prawda?
Znaczy to może tata, bo ja tego akurat za kostkę to się nie bierę. No ale to nie wiem, nie moja sprawa.
Właśnie, skoro już jesteśmy przy twojej rodzinie, tak zrobiłem taki, wiesz, no jako prawdziwy dziennikarz zrobiłem taki research. Research to oznacza, że tam szukałem różnych informacji o tobie. No i sama ksywa Spejson zastanawia mnie, czy ty nie masz czasem izraelskich korzeni. I czy tak naprawdę to S nie jest dodane tylko przez przypadek, żeby to jakoś upolszczyć, a tak naprawdę powinno być Pejson.
Już jeden był, co o to pytał i źle skończył. Spejson jest od tego, że dużo miejsca zajmuje, nie?
Ach, tak, no tak, wiadomo, że dużo miejsca zajmujesz, aczkolwiek jeżeli przejdziemy pod kątem jakby anglosaskim do tej ksywy, to Spejson, czyli oznaczałoby, że ty masz bardziej korzenie właśnie nawet nie izraelskie, tylko poznańskie, bo to jest Spej-son, czyli syn Pei.
No. Znaczy Peja tam kiedyś był fajny, teraz tak mniej słucham.
Z Poznania nigdy nie byłem, no widziałem też jednego wojownika Łazarskiego, to tak. No ale to głównie to po Grochowie się bujam, także nie za bardzo zrozumiałem znowu, sorry.
Nie no, wiesz, nie winię cię, że nie zrozumiałeś. No, <laughs> słuchaj, no to jest, od czegoś jakby masz tę dziwną głowę, taką spłaszczoną w jednym miejscu.
Nie no, bo to chodzi o to chodzi, że jak się dużo ćwiczy i chce się urosnąć, to nie można używać
Mąki ani teścia.
mózgu teścia to trzeba używać, ale mózgu za bardzo nie, bo wtedy mózg pracuje i spala mięśnie. Dlatego tak to właśnie wygląda.
No tak, to rzeczywiście jednak trzeba z czegoś zrezygnować. No w życiu trzeba iść na pewne kompromisy, prawda? Pewnie ty to najlepiej rozumiesz.
Znaczy nie wiem, czy mnie teraz nie obraziłeś, bo też tego słowa nie rozumiem, ale jak nie, no to tak.
Kompromisy to znaczy, że compro to jest po hiszpańsku sprzedaż, a misy to są takie naczynia.
Takie naczynia to wiem, to mama tak.
Tak, naczynia do sprzedaży, to są kompromisy.
To mama będzie wiedziała, to później zapytam.
Zapytaj matki, zapytaj matki, ona tam powinna wiedzieć. I pozdrów ją ode mnie i przypomnij jej tam.
Mhm. Mamo! Człowiek z dupy cię pozdrawia!
No, no, no. Tylko wtedy inny miałem pseudonim na Tinderze.
Nie żartuję, matki nie ma, jakby usłyszała takie przekleństwa, to by mi dała.
Dokładnie. Byś miał szlaban co najmniej na tydzień, co?
No. <laughs>
Dobra, a powiedz mi, skoro już wspomnieliśmy o rzeczach, które jakby wchodzą do głowy, czy sterydy ryją banie?
No, co mają nie ryć, no. Trochę tak, trochę nie. Muka! <laughs>
Przepraszam, mamy teraz chyba przerwę jakąś techniczną, bo coś się nam tutaj z dźwiękiem... Nie słychać Spejsona, który no, zniknął gdzieś w czeluściach, wkurwił się chłopak straszliwie, wybiegł z mieszkania, nie wiadomo dlaczego. Być może dlatego, że w pewnym momencie wspomniałem o tym, że Legia Warszawa no niestety przerżnęła 6-0 z Borussią Dortmund, ale za to jest z nami ktoś, kto Spejsona zna jak zły szeląg, jak własną kieszeń, jak wnętrze własnej kieszeni i który za niego odpowiada i który stoi za nim zawsze z tyłu, za jego plecami, nawet gdy ten się kąpie pod prysznicem. Bartosz Walaszek.
Walaszczak.
Walaszczyk.
Walaszczyk, Walasik.
Walaszczykowski.
Walasik, Walaszek.
Bartosz Walaszczykowski.
Dzień dobry, tak to ja.
Witamy cię, Bartoszu, tutaj bardzo serdecznie. W końcu mówisz normalnym głosem, a nie jakimś tam dziwnym, udziwnionym.
Znaczy ja normalnie tu mam taki głos, nie?
No nie, no wiadomo, nie każdy.
Ale teraz często ludzie mnie rozpoznają jako Spejsona, no to muszę udawać i mówię takim głosem.
Dlatego grasz postać teraz Bartosza Walaszka. Może to jest dobra postać do blok ekipy, żeby się...
Teraz gram postać. Tylko bardzo mnie męczy, jak będę sapał i się spocę, no to dlatego, że to jest właśnie bardzo... Najtrudniejszy głos to jest taki.
To prawda, to ja też bardzo często sapię i bardzo często się pocę, najczęściej w okolicach pachwin. Ja nie wiem czemu strasznie mi się pachwiny pocą, powoduje to takie coś, że wygląda, jakbym się trochę posikał, ale jak się posikasz, to zwykle się posikasz z jednej strony, w jedną nogawkę.
Bo nie stosujesz mąki, tam się trzeba mąką posypać i wtedy
Nie stosuję mąki. Mąka, ale trzeba wklepywać tę mąkę, czy wystarczy taką zasypkę zrobić i tyle? Ale przez sitko tak, żeby oddzielić te pęcherzyki powietrza?
zasypkę jak dziecko.
Czy nie trzeba?
Znaczy w mące pęcherzyki. Nie, no normalnie mąką posypać.
Normalnie po prostu jebnąć mąką i już.
No.
Tak dziewczyny make-up robią, <laughs> przynajmniej w Warsaw Shore tak widziałem. Słuchaj, powiedz mi, czy ciężko się robi blok ekipę?
Nie, no bo jest robiona na odpierdol.
Ale z sercem, prawda? Bo ona jest robiona z serca i z pasji.
Tak bardzo się staram, żeby była tak zrobiona średnio.
<laughs> Ale to jest, wiesz co, ale to jest bardzo dobra metoda. Robić rzeczy na odpierdol się, po to, żeby nikt ci nie zarzucił, że na przykład zrobisz coś zajebistego, że w następnym odcinku jest gorzej.
Tak, no nigdy nie obiecywałem, że to będzie super, że będzie fajnie.
I to jest świetne podejście, no.
No, jest średni odcinek i ja nic nie obiecuję i słowa dotrzymuję.
I w życiu tak jest, tak należy się kierować. Nie należy jakby widza przyzwyczaić do tego, że będzie coraz lepiej, coraz lepiej, tylko właśnie będzie coraz gorzej, coraz gorzej. Raz na jakiś czas zdarzy się coś lepszego i wtedy przyjdzie i pocałuje w rękę jeszcze w dodatku. Mówię ci, to jest metoda.
Znaczy, no jeszcze mnie nigdy nikt nie pochwalił, ale
<laughs> Nie pochwali się naprawdę nikt nigdy?
nie.
No to ja cię chwalę, to jest bardzo dobra robota.
O, dziękuję.
Wiem też, że oglądają cię chłopaki z Abstrahuję i to tak bardzo mocno oglądają Blok Ekipę. Oni jakby się naprawdę chyba kierują tymi pewnymi mądrościami życiowymi, które tam są, bo wszyscy mieszkają na Grochowie w tej chwili.
To tym bardziej mi miło.
Na Grochowie też mieszka...
Pozdrawiam cały Grochów.
Tak, my pozdrawiamy dziewczyny z Grochowa, które są kojarzone z autobusem zespołu Rae Sremmurd. Pozdrawiamy je. Pamiętajcie, możecie być z siebie dumne dziewczyny. Powiedz mi tak, skoro robisz to na odpierdol się, to ile osób pracuje nad tym odcinkiem, czy to robisz całkowicie sam?
Nie, no zależy ile mam, <laughs> zależy ile mam czasu. Czasami robię sam, czasami pracują nad tym trzy osoby. Moja żona jeszcze podkłada głos do Solaris i damskich niektórych głosów. Córka moja do Justinka, syna, tak, do syna Solaris i Cieślaka wykorzystuje.
Córka ma 9 lat, tak? Też wykorzystuje swoje dziecko w swoim programie.
No i jeszcze jest grafik Łukasz, który robi animacje i rysunki. No to mniej więcej połowę tego, co ja robię, bo ja też rysuję i animuję.
Łukasz, ręką chuja nie oszukasz.
Tak. Łukasz Bartot, pozdrawiam.
Dobrze, powiedz mi, a ile ty głosów podkładasz? Które z tych postaci to są twoje postaci i którą z tych postaci najbardziej lubisz robić?
Wszystkie postaci męskie i niektóre kobiece podkładam. Najbardziej, którą lubię robić? Nie wiem, Wojtas Walu i Spejson, bo mam obcykane głosy.
Mhm.
Pan Wiesio, no takie, co są często. Jak coś nowego mam wymyślić, to jest ciężko, szczególnie, że nie mam tych głosów za dużo.
No wiadomo.
Ale zauważyłem ostatnio, że jak ścisnę gardło, to jest trochę inny głos, to spróbuję. Może będzie inny głos w nowym odcinku.
Proponuję wsadzić sobie penisa do buzi, to wtedy też jest zupełnie inny głos.
Wsadzałem, ale to jest...
Ale obie kule też jeszcze.
A, to nie.
Czyli jest jak w Misiu, jak tamta, co zapowiadała tam.
Po angielsku, ale ja po angielsku za bardzo nie umiem.
Stanisław Paluch.
No spróbuję.
Dobrze, a czy pojawią się jacyś nowi bohaterowie w nowym sezonie, właśnie tacy na miarę Solaris?
No pojawi się na przykład Dziki, co teledysk ostatnio Cialisa wyszedł,
Cialis, no to?
Melanż u Dzikiego, tylko ten teledysk wyszedł za wcześnie, bo już jest taki odcinek gotowy, ale czeka na premierę.
Ale ja pamiętam, że dzik się jakiś pojawił. A to był ten, nie? Cieślak, prawda?
To był Cieślak.
A ten? A ten?
Tego to nie znam.
A ja też nie znam.
A to to ja.
Aha, no tak wiadomo. A to u mnie w Siemianowicach Śląskich.
To jest ja. A to...
<laughs> Dobrze, słuchaj, przejdźmy dalej. Czy, no wiadomo, że Comedy Central i tak dalej. Czy na Comedy Central będzie cenzura?
Nie wiem, znaczy chyba nie, bo zamawiając odcinki nikt mi tutaj nie narzucał niczego i mam robić tak jak do tej pory, więc...
Ja nie wiesz.
Ale przekleństwa, z tego co pamiętam, to chyba nie były cenzurowione. Bardzo cenzurawione, bardzo ciężkie słowo, więc nie będzie.
Cenzurawione. Ale to bardzo dobre, cenzurawione. Czyli podziurkowane przez cenzurę.
Nie będzie, nie, nie. Tak.
Cenzurawione. A czy planujecie pełny metraż? Czy myślałeś o tym, żeby zrobić pełny metraż na miarę takich epickich produkcji jak Wściekłe Pięści Węża, czy też Sarnie Żniwo?
Tak, nawet zacząłem pracę już nad tym filmem, ale jest tak mniej więcej 17 minut gotowe i teraz jednak się skupiam na serialu telewizyjnym, więc musiałem to odłożyć, ale też nie chcę się śpieszyć z tym i tak sobie robię w wolnym czasie, żeby było dobre.
Mhm. To może średnie, żeby nie było, żeby po prostu sequel można było zrobić jeszcze gorszy, żeby trzecia część dopiero była w miarę okej, to wtedy ludzie powiedzą, o kurde, po raz pierwszy trzecia część jakiegoś filmu jest dobra.
Znaczy średnie.
Nikt tak nigdy nie powiedział.
Mhm.
Nikt nie powiedział, hej, zobacz, jaki ten Ojciec Chrzestny, trzecia część jest super.
Dwójka najczęściej jest dobra.
Nikt tak nigdy nie powiedział.
No.
No widzisz, więc może to jest droga ku lepszej przyszłości. A powiedz mi właśnie, a propos, skoro głosu jesteśmy, dlaczego Spejson miał inny głos na początkach swojej kariery?
Wtedy mniej chlałem.
Ty mniej chlałeś, czy on mniej chlał?
Ja, znaczy i on.
A, okej. No tak.
Ale nie, tak naprawdę to było bardzo dawno temu.
Czyli jesteś...
Te pierwsze odcinki powstały jakieś 7-8 lat temu.
Mhm.
Później była przerwa i później zacząłem robić następne odcinki, Blok Ekipy. I nie przypomniałem sobie. Nie obejrzałem pierwszych, <laughs> robiąc następne. No i wyszło jak...
Dobrze, że wiedziałeś, jakie są postaci chociaż.
To mniej więcej pamiętałem, bo tam scenariusz jakiś przeczytałem, ale no i tak wyszło jak wyszło. Ale tak mi się bardziej podoba niż ten pierwszy, taki smutny był.
Dobrze, czyli czekaj, to było 7-8 lat temu, czyli to było docelowo na YouTube'a jakby wtedy już ładowane, czy nie? Czy wtedy to było do czego innego?
To było tak po prostu robione dla mojego wydawcy, dla Spinki i oni sobie to trzymali, aż przyszła pora na Blok Ekipy.
Rozumiem, rozumiem. Ale nie ma tutaj jakichś niesnasek w stylu Kazik, mój wydawca jest złodziejem, mój wydawca jest złodziejem.
Nie, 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 nie. Bardzo sobie chwalę to współpracę.
Dobra, a powiedz mi tak, czy oglądasz Blok Ekipę?
Oglądam. Ale bardzo lubię odcinki, które robiłem na przykład 2 lata temu, już nie pamiętam wtedy. To jest takie śmieszne, jak sobie obejrzę. A ostatnie odcinki są nieśmieszne, ale za 2 lata będą śmieszne, jak nie będę pamiętał, o co chodzi.
No tak. Tak, no to mniej więcej. W tej chwili tak samo widzowie też reagują, też mówią, Jezu, jakie to jest nieśmieszne.
Później, ale później obejrzycie za 2 lata, to będzie super.
Na 2 lata wyjdą na tym, na Blu-rayu oczywiście, czy tam na Ultra HD Blu-rayu i tak dalej, nie?
DVD.
A Czy sądziłeś kiedykolwiek, że Blok Ekipa trafi do telewizji? Bo wiadomo, widzisz, ja na przykład prowadzę program, który wiem z góry, jakby zakładam, że nie ma opcji, żeby wszedł w mainstreamową telewizję, aczkolwiek teraz ciężko nazwać mainstreamem jakby to, co my w tej chwili robimy, czyli ten czat na Facebooku już jest mainstreamowy bardziej niż niektóre programy w telewizji, ale czy mimo wszystko sądziłeś, że wiesz, że będziesz przełączał program, a tu pff, Blok Ekipa, Spejson i koledzy?
Nie. Nie, nie, nie. Znaczy na początku nie wiedziałem, gdzie ona będzie, ale nie, zaskoczenie było straszne.
Mhm.
Oglądam i to też wydawca mój zrobił bez... Znaczy no wiedziałem o tym, że będzie na Comedy Central, ale jakoś zapomniałem i później sobie przełączałem. Jest, faktycha, to nieprawda.
Okej, słuchaj, w tej chwili na czacie, wyobraź sobie, że czat, znaczy ty pewnie wiesz, bo nie jesteś Spejsonem, ale czat rządzi się swoimi prawami i tam są pytania od ludzi też.
Mhm.
Trafiają jakieś.
Dawaj.
Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania. Oczywiście nie wszystkie przeczytamy, bo to jest...
Walaszek, Grubasie, kiedy Kapitan Bomba?
Tak, tak, tak. Ja bardzo często słyszę, ty blond cioto, weź spierdolaj. <laughs> Spejson chce twego głosu. Czy on coś ćpał? Pytają się, czy coś ćpałeś. Znaczy, nie wiem, czy ja, czy ty. Domyślam się, że raczej chodzi o ciebie.
Razem ćpaliśmy, no to...
Dawno nic nie ćpaliśmy, to prawda. Nie chcą się jakoś specjalnie te komentarze tutaj pokazywać. Dobra, a powiedz mi, poza Blok Ekipą, czy planujesz w ogóle robienie czegoś więcej, innych animacji lub też powrotu właśnie do tworzenia filmów fabularnych, które są no nie animacją?
Tak, nawet teraz w wakacje byłem w Ameryce.
Oh yeah! America! Fuck yeah!
Tak jest. I nagrałem tam krótki film aktorski, porucznik Kowalski.
Kowalski, Kowalski.
Tak, ale jeszcze go nie zmontowałem i bardzo fajnie to chyba wyszło, chociaż amatorskie jest bardzo wykonanie tego.
No to jak wszystkie twoje produkcje.
Tak, znaczy to jest bardzo amatorskie, bo powstawało w trudnych warunkach, ale chyba będzie...
A jeszcze bardziej, okej.
Scenariusz jest super, bardzo dumny jestem z niego.
Harasimowicz pisał scenariusz oczywiście, Cezary.
Nie wiem, ściągnąłem z internetu. Więc tak, planuję.
Ale o czym będzie? O perypetiach porucznika Kowalskiego.
Który na wymianę z amerykańską policją pojechał tam i w Nowym Jorku Brooklyn patroluje i się wdaje w taką aferę narkotykową.
Okej.
Straszne rzeczy tam się dzieją.
Ty grasz główną rolę oczywiście.
Tak, jak zawsze.
Znaczy to jest, ja też mam właśnie ten ból, że jak sobie wymyślam jakąś rolę, to chcę się w niej obsadzić oczywiście od razu, nie?
No to jest tak, że jakby później coś wypaliło z tego, to no ze sobą się nie pokłócę i mam zawsze głównego aktora dostępnego, bo do tej pory jak filmy nagrywałem, to no, z kolegami, znajomymi,
No wiadomo, do kogo tantiemy idą i tak dalej, nie? Którzy już nie są twoimi kolegami, nie są twoimi znajomymi.
niektórzy tak, ale ciężko później ich zmobilizować do następnego nagrywania, bo jednak nagrywanie filmu to jest Ciężka praca i jest fajna na jeden raz.
To prawda. Czy ja dobrze widzę? Tak, za 8 minut wchodzimy z pierwszym odcinkiem Blok Ekipy, znaczy z pierwszym odcinkiem nowego sezonu, w którym od razu mogę zdradzić, że pojawiają się trzy rzeczy. Pojawiają się ludzie mówiący po rosyjsku, pojawiają się brzozy i pojawiają się strzały w 40 sekundzie. To jest spoiler, który wam tutaj zarzucam, bo tylko tak naprawdę dzieje się przez 40 sekund. No i będą...
Ale ty to zauważyłeś po pierwszym obejrzeniu, ja nie byłem świadomy, co ja zrobiłem.
Tak. No właśnie, widzisz, to jest taka podświadomość.
A tak naprawdę to będzie remake filmu bardzo dobrego Sum, tak zwany Olimpijczyk, ale w wersji blok ekipowej.
Tak, remake Sum, tak zwany Olimpijczyk i cover <laughs> też dobrego filmu Smoleńsk. Bardzo dobrego filmu, polecamy. Polecamy Antoniego Krauzego.
Nie, nieprawda, ja zrobiłem to wcześniej.
No, a nie, to bardzo dobrze.
Znaczy, to może oni skowerowali, ale...
<laughs> Czyli tak, czyli oni skowerowali, no tak. To by się zgadzało, wiesz? Teorie spiskowe w dzisiejszych czasach są akurat bardzo w cenie. Jest tutaj. Sum znam. Ktoś napisał, że zna Suma.
Piątka!
Bo to jest sum wszystkich strachów. Macierewicz już włącza streama. <laughs> Okej. Totalnie z dupy, spier konfidencie. To pewnie o tym, o Rudym najprawdopodobniej ktoś się wypowiada.
Nie wiem, nie było go i nie był wspomniany.
Nie był wspomniany, ale ludzie zapamiętują takie postaci, wiesz?
<laughs> To któregoś z nas to było.
Ludzie zapamiętują takie postaci i potem nie ma szacunku na dzielni.
Nie no, czarny charakter musi być.
Walaszek Grubasie, kiedy Kapitan Bomba?
No to już mówiłem. Znaczy nie mówiłem, ale zadałem to pytanie.
Ale pojawiło się minutę temu, więc pojawiło się. O Boże, coś, czy potrafisz zrobić coś więcej niż 30%, ale bez bekizm? Który odcinek Blok Ekipy? Kiedy będzie reklama Suma, klasyka gatunku? Właśnie, gdzie odcinek z BMW E30?
No jak? Dopiero został zrobiony. No to...
Dopiero został zrobiony, słyszeliście?
Ja robię jakieś 100, 120 odcinków na zapas, więc on będzie za kilka lat.
O, czy do serii umieszczasz jakieś postaci wzorowane ze swoich przygód i życia? To dobre akurat przygód. Czy miałeś jakiś...
Miałem przygody w Mielnie i ten odcinek jest oparty głównie na przygodach, ale nie bardzo bym chciał...
Aj. Opowiadać o tych przygodach?
Znaczy tam większość postaci jest... istnieje naprawdę, tylko pozmieniane są imiona, nazwiska, w jednym przypadku płeć.
Jak w alfabecie mafii.
Tak.
<laughs> Rozumiem, czyli jednak inspiruje cię życie do tworzenia. A, dobra, a ty mieszkasz na Grochowie?
Nie, ale się tam urodziłem.
A czyli jakby jesteś autochtonem i potrafisz wyciągnąć z Grochowa to, co najgrochowsze.
Tak, a później jak miałem sraczkę, to byłem tydzień w szpitalu.
Na Grochowie.
Tak. I jak...
Na sraczkę się idzie do szpitala? Co to była, ebola?
No tak. Nie wiem, podejrzenie salmonelli, ale chyba to nic nie było. I był długi weekend.
Aha.
No i na motorze, jak się rozbiłem, też byłem na Grochowie.
Okej. Czyli ten Grochów jednak ciągnie tak. Źle, ale ciągnie.
To złe, to ten. Same przykre rzeczy.
Słuchaj, proszą ludzie, żebyś powiedział coś głosem Spejsona na żywo, żebyś pokazał, jak to się robi głosem Spejsona.
No to mówię. Siema mordy, mówi Spejson. Nie wiem co dalej, nie mam tekstu.
Na przykład może coś o Legii i jakaś przyśpiewka.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób. To. Chuj mu w dziób. I chuj mu w dziób.
Oj, tak, wiadomo, zabawy głosem i tak dalej.
Nie no, to chciałem, ale dwa głosy naraz to ja nie umiem.
To no, nie da się tak, no.
Bo to Walu i Wojtas dośpiewują.
A powiedz mi, czy i kiedy dzik będzie sprzedawany w sklepach?
A to ja nie wiem.
Ale będzie, czy nie będzie? Przeszedł koncesję jakąś?
No gdzie? W życiu. Znaczy, no może na lewo tak.
<laughs> Czy jest rozlewany tam gdzieś pobocznie?
Tak, tak, ale to teraz nie za bardzo legalne i nie wiem, czy można o tym mówić.
Czy kebab Wiatrak daje zniżki Bartkowi za taką reklamę w Blok Ekipie?
Nie.
Nie płacą ci nawet w barterze, w kebabach nie dostajesz w ostrym, znaczy w tym w cienkim na ostro?
Nie, i tu właśnie chciałbym się trochę pożalić, że nie. Ale rzadko tam bywam tak naprawdę. Czasami w nocy pojadę, to już jest strach wychodzić z samochodu, żeby kupić kebab.
No to teraz już nie będzie tego strachu, teraz wiedzą, jak wyglądasz, będą widzieli i będzie zawsze na ciebie czekał nadziany na rożen jakiś baran.
Zaraz kończymy, to jadę na Grochów.
<laughs> A, i tamto, o tamto pisał Jakub Ludwik Łukasik, o tamto pytał Jakub Ludwik Łukasik, a Mariusz Woźniak pyta, czy będzie odcinek o Legii.
No będzie, większość jest o Legii.
No ale taki o Legii Legii.
Chyba, żeby poszli na stadion. Jak się skończy zakaz stadionowy, to pewnie pójdą.
No ja bym w ogóle na twoim miejscu dogadał się ze staruchem, żeby może on jakąś postać zagrał tam.
Nawet się przedstawiciele Legii odzywali do mnie, taka ciekawostka.
Bardzo proszę.
Głównie było pytanie, dlaczego Spejson śpiewając piosenkę Legia Warszawa dostaje wpierdol najczęściej. Więc ostatnio częściej wygrywa śpiewając tą piosenkę.
Ale czy oni
Nie, to było dawno już to pytanie.
Aha, myślałem, że się odezwali z taką już pretensją, znaczy z taką groźbą. Dlaczego? Czy mógłbyś zrobić tak, żeby Spejson nie dostawał w pierdolu, jak to śpiewa?
Trochę tak było.
<laughs> Okej, dobra, czyli to pewnie staruch pisał.
Ale to było miłym głosem mówione.
A, ja wiem, no ale wiesz, jak to jest, miły głos. Antoni Macierewicz też ma bardzo miły głos, prawda? A Adrian Samek pyta, kiedy Spejson i Wojtas będą mieć nowe fury?
Spejson już miał, rozbił, ojciec mu.
Tak.
No Wojtas to no, jest wierny. Tam na razie to Walu trafi mu się fura. Piękna, ale nie mogę powiedzieć, bo jeszcze nie było tego odcinka.
Darek, Paulina Wycińscy, naprawdę pytają się, no właśnie wspólne konto to jest najlepsze, co może być.
Wspólne konto.
Wspólne konto. Jeszcze jak dziecko jest.
Trochę zaufania do siebie.
Wiadomo. Proszę o odcinek, gdzie Spejson i chłopaki są na meczu z Borussią.
Borusią.
Co tam sikali tym gazem, to oni byli, tylko mieli maski, ale...
No tak, tak, chyba tak. <laughs> Właśnie, a to był jedna osoba, Darek Paulina. A może to jest, on przechodził trans...
A, jak Jana Maria Rokita, to był i Darek Paulina.
Darek chyba, że on miał transmisję właśnie i on przechodził właśnie zmianę, operację zmiany płci. Był jeszcze trochę Darek, jeszcze trochę Paulina i trochę gazu z niego uleciało, nie?
A dzisiaj był taki...
Tam...
Taką firmę Pawtrans widziałem, a propos.
Puff Trans.
Pawtrans, no, polska firma.
To prawie Puff Daddy Trans.
Ja ostatnio po imprezie zrobiłem Pawtrans, jak do kibla szedłem i transportowałem pawia.
I na kogoś innego narzygałeś, to wtedy to jest Puff Trans, że przekazujesz komuś innemu.
Nie, że trzeba go przenieść, żeby do kibla donieść.
<laughs> Dawid Kulik prosi o pożegnanie głosem kapitana Bomby.
A już się żegnamy?
No właśnie, z tego co widzę, że została jeszcze minuta. Powoli musimy kończyć nasz czat. Pamiętajcie o tym, że o 22 w każdą niedzielę Blok Ekipa możecie oglądać. Za chwilę poleci odcinek premierowy nowego sezonu, a oddajemy głos kapitanowi Bombie.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy?
Wracają! Blok Ekipa od 18 września o 22 w Comedy Central.
Halo kierowniku, pobudka!